Ja myślę, że zawsze rozsądny gospodarz przyjmuje coś do swojego majątku, jeżeli ma pomysł na zagospodarowanie tego. Dziwnym jest, że przez ponad 10 lat było to na majątku i ten, który przejmował, i ci, którzy kontynuowali, nie znaleźli pomysłu na pewne dobro, które przyjęto do majątku komunalnego.
No ta raczej chyba też taką nie była, no bo tam ile mogła pomieścić? 100 osób. Takich sal
To ja pana wprowadzę 250 osób, sala była zadaszona.
być może, no ale z tego co wiem, to są jakieś tam ekspertyzy, które powodowały, że
A kto robił te ekspertyzy?
no mnie jest trudno powiedzieć, bo ja tych ekspertyz nie widziałem, tylko z informacji, jakie nam prezydent udzielał.
A czy w tym miejscu powinna być taka sala widowiskowa? No to każdy może mieć swoje zdanie na ten temat. Tak jak ja mam. Myślę, że powinniśmy znaleźć środki, przebudować kinoteatr, który jest przy ulicy Mościckiego, dostosować tak, żeby ludzie nie jeździli do Piotrkowa, do kina i na różne przedstawienia czy do Łodzi. I tutaj znaleźć środki, bo mamy gotową salę, którą trzeba przebudować. To jest moje zdanie. Jeżeli chodzi o ekspertyzę rozbiórki, nie posiadam.
Z tego co pamiętam, to my uzyskaliśmy jako radni informację, że taka ekspertyza została wydana. I jestem chyba w stanie nawet przytoczyć swoje pytanie z Komisji Budżetowej, czy w tym zakresie jest ekspertyza, która by skłaniała do wyburzenia, czy też decydowała inaczej. Jestem zaskoczona tym, co pani mówi, że bez ekspertyzy. W moim przekonaniu, i tak do dziś przynajmniej skłonna byłabym twierdzić, że była to jedyna decyzja wynikająca z ekspertyzy.
Po Mazowii również są zgliszcza, które straszą i to kolejne zgliszcza. Powoli, powoli Tomaszów Mazowiecki niestety staje się zgliszczami. A tutaj stoimy przed budynkiem, gdzie miała być piękna sala koncertowa, w której miały występować dzieci, młodzież, dorośli, tomaszowianie, zaproszone zespoły, zaproszeni artyści i cieszyć naszą duszę swoimi umiejętnościami. Niestety, jak widzimy, trwa rozbiórka sali w Tomaszowie. Nadal niestety z prawdziwego zdarzenia sali widowiskowej nie ma. Mamy hale sportowe, mamy odstraszającą salę naszego kina Włókniarz. Mamy co prawda piękną salę w Tkaczu, ale z kolei mieszczącą niezbyt dużą widownię, mogącą pomieścić niezbyt dużą widownię. I tutaj sala, która teraz dopiero się okazuje, że była stawiana z bardzo dobrych materiałów. Mamy tutaj cegłę pełną. Dzisiaj wiemy, wszystko się robi z takich materiałów, powiedziałbym przysłowiowych materiałów budowlanych.
Stoimy przed już zgliszczami. Kolejny budynek tomaszowski, po którym zostają zgliszcze. Zgliszcza powistomowskie możemy obserwować w Tomaszowie już od paru ładnych lat, parunastu, parudziestu w zasadzie lat. Po Mazowi również są zgliszcza, które straszą i to kolejne zgliszcza. Powoli, powoli Tomaszów Mazowiecki niestety staje się zgliszczami. A tutaj stoimy przed budynkiem, gdzie miała być piękna sala koncertowa, w której miały występować dzieci, młodzież, dorośli, tomaszowianie, zaproszone zespoły, zaproszeni artyści i cieszyć naszą duszę swoimi umiejętnościami. Niestety, jak widzimy, trwa rozbiórka sali w Tomaszowie. Nadal niestety z prawdziwego zdarzenia sali widowiskowej nie ma. Mamy hale sportowe, mamy odstraszającą salę naszego kina Włókniarz. Mamy co prawda piękną salę w Tkaczu, ale z kolei mieszczącą niezbyt dużą widownię, mogącą pomieścić niezbyt dużą widownię. I tutaj sala, która teraz dopiero się okazuje, że była stawiana z bardzo dobrych materiałów. Mamy tutaj cegłę pełną. Dzisiaj wiemy, wszystko się robi z takich materiałów, powiedziałbym, przysłowiowych materiałów budowlanych. Pytanie, co stanie, co będzie z tym terenem, co będzie tutaj w tym miejscu za jakiś czas. Pytanie kolejne, czy Tomaszów będzie miał kiedyś salę widowiskową z prawdziwego zdarzenia? I pytanie jeszcze, jakie to były koszty, żeby coś takiego zburzyć? Czy na przykład nie były to tak duże koszty, że warto było przemyśleć, żeby jednak dokończyć tą inwestycję?
Bo wydawać by się mogło, to naprawdę zdrowe, zdrowe mury było i widać, że ten ciężki sprzęt stojący tutaj za moimi plecami nie ma zbyt łatwej pracy z burzeniem tego budynku. Tych wiele pytań pozostających bez odpowiedzi, no musi się doczekać odpowiedzi, więc trzeba będzie spytać władz, co dalej z tym terenem, dlaczego tak pośpiesznie w środku zimy burzy się ten budynek, jakie są plany wobec tego budynku, a należy w tym miejscu przypomnieć, że cały ośrodek Przyjaźń został przekazany w drodze darowizny, ale tylko i wyłącznie pod warunkiem, iż będzie tu prowadzona działalność kulturalno-oświatowa, czy oświatowo-kulturalna. Także pozostaje kilka pytań bez odpowiedzi. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie tą odpowiedź mieszkańcy Tomaszowa uzyskają. Przez wiele lat kolejne ekipy nic z tym budynkiem nie zrobiły. A jak już zrobiły, to niestety rozwaliły. I to jest smutny dzień i smutny czas, dlatego że tomaszowska kultura boryka się jednak z problemami, przede wszystkim problemami związanymi z bazą. Wiele, wiele lat czeka na nowy Dom Kultury, Miejski Ośrodek Kultury w Tomaszowie Mazowieckim, mieszczący się przy ulicy Browarnej. I tutaj w Przyjaźni czasami miała młodzież zajęcia i myślę, że też dyrekcja oraz pracownicy i młodzież liczyła na to, żeby faktycznie całą działalność Miejskiego Ośrodka Kultury przenieść tutaj do Przyjaźni, wyremontować tą Przyjaźń, stworzyć z prawdziwego zdarzenia salę widowiskową, która jest niezbędna do tego, żeby taka placówka kultury mogła normalnie, prawidłowo funkcjonować. No to w tym momencie się to niszczy i się to rozwala. A dzieje się to jeszcze w okresie, kiedy już wiemy, że z rewitalizacji wypadły bardzo ważne projekty, które miały na celu przystosowanie pomieszczenia po warsztatach do nowej mediateki, które miały przebudować salę kina Włókniarz i dostosować do XXI wieku. To niestety się nie stanie i tym bardziej dzisiaj smutne jest to, że stoimy na zgliszczach czegoś, co zostało rozwalone, a mogło być wyremontowane, zdawać by się mogło. Wyremontowane, wybudowane, dokończone. Przecież fundamenty, mury, zadaszenie, wszystko było. Wystarczyło Dołożyć niedużych środków, żeby to dokończyć i faktycznie tą placówkę przystosować do funkcjonowania w taki sposób, w jaki funkcjonują placówki kultury w XXI wieku, chociażby w taki sposób, w jaki funkcjonuje placówka na Niebrowie Tkacz. Zanim się coś zepsuje, czy zburzy, czy zniszczy, naprawdę powinno się to poprzedzić poważną rozmową i przemyśleniem, czy nie warto tego przystosować, adoptować, a może by się znaleźli ludzie, którzy sens dokończenia tej w sumie dobrej inwestycji sprzed wielu lat znaleźliby i dokończyliby tą inwestycję. W czasie, kiedy toczy się publiczna debata i poważna debata na temat przyszłości polskiej spółdzielczości, należy przypomnieć, że ta inwestycja i ten zburzony już budynek, który miał być salą koncertową dla Tomaszowa Mazowieckiego, to był budynek wybudowany nakładem wszystkich spółdzielców w Tomaszowie. I dzisiaj, kiedy spółdzielnie przeżywają pewien kryzys i żyją w niepewności, co dalej, jest to pewien symbol tego, co zdarzyć się nie powinno. Nie da się budować kultury od odpowiedniej bazy. No, są piękne, fajne zespoły, które rodzą się gdzieś w piwnicach bloków, ale wcześniej czy później trafiają pod skrzydła ośrodków kultury, które dają im odpowiednią bazę, odpowiednią pomoc merytoryczną w tym, żeby mogły się coraz lepiej rozwijać. Cały czas Tomaszów boryka się niestety z brakiem odpowiedniej bazy po to, by tworzyć kulturę na wysokim poziomie, na poziomie XXI wieku. Przyznam szczerze, że liczyłem na inną przyszłość tego budynku i inaczej sobie wyobrażałem to, co się z nim stanie. Warto w tym miejscu zwrócić się do wszystkich osób, które zdecydowały o tym, żeby jednak zburzyć ten budynek, który powstał, tak jak wspomniałem, dzięki spółdzielcom, dzięki pieniądzom spółdzielców. I zostało tylko dokończenie właśnie tego elementu sali widowiskowej. Zastanawiam się, co dzisiaj czuje pani dyrektor Marcinkowska, która przez wiele lat troszczyła się o ten budynek i przez wiele lat zabiegała o to, żeby tą inwestycję, która przeobraziła się dzisiaj w zgliszcza i w gruzy, uwieńczyć piękną salą koncertową.